Cześć! W dzisiejszym odcinku będzie kolejna fajna dekoracja pierniczków. Tym razem coś dosyć popularnego w tym roku. Taka ozdoba pierniczków, mam wrażenie, krąży szczególnie na śmiesznych jakichś takich obrazkach, bo będą to takie półroztopione bałwanki. <laughs> Bardzo prosta dekoracja wbrew pozorom, bardzo urocza, no i myślę, że każdy uśmiechnie się na widok właśnie takiego półroztopionego bałwanka. Do dekoracji przydadzą Wam się pierniczki w jakimś takim okrągłym kształcie, chociaż mam wrażenie, że każde będą dobre. Będziecie też potrzebować trochę lukru plastycznego, ewentualnie po prostu lukier z białek zabarwiony. Dobrze, ja zacznę właśnie od zrobienia szaliczków. Ja wykorzystuję lukier plastyczny. Lukier plastyczny wałkuję i tnę po prostu na jakieś takie nie za szerokie paseczki. Na końcu tych paseczków robię takie nacięcia, żeby wyglądało to jak szaliczek. Już mam gotowe szaliczki. To teraz biorę się za resztę bałwanka. Za pomocą pędzelka rozprowadzam biały lukier na bazie białek na całym pierniczku. Tak może być niedokładnie. I teraz zabieram się za pianki. Są takie pianki marshmallow, jojo. Ja mam niestety tylko małe pianki. Jeżeli macie duże, to moim zdaniem będą lepsze. Te duże pianki zazwyczaj są dwukolorowe, wystarczy, że obetniecie jeden kolor. I tak, żeby zostały Wam białe pianki. I teraz taką piankę sadzam gdzieś na górze tego mojego <laughs> malowidła. Jeszcze może nie wygląda, ale teraz za pomocą czekolady albo lukru zabarwionego na czarno lub brązowo dorabiam oczka, zakładam każdemu bałwankowi szaliczek i jeszcze dorabiam guziczki. Tu, gdzie kiedyś był bałwanek, <laughs> bo bałwanek się roztopił. I tak jak wspomniałam, możecie to guziczki oraz oczka dorabiać albo czekoladą, albo do miseczki nasypuję troszeczkę czarnego barwnika, dodaję niewielką ilość cukru pudru i dosłownie odrobinę kropelkę wody. I to wszystko mieszam. Widzicie, już mam gotowy, fajny czarny lukier. I teraz możecie po prostu tym rysować guziczki i oczka. Chyba wychodzą nawet ładniejsze niż czekoladą. I teraz jeszcze za pomocą czarnego barwnika dorysowuję jakąś niewyraźną minę tych roztapiających się bałwanków. I jak Wam się podoba taka dekoracja pierniczków? Prawda, że urocza? Aż chce się zjeść takiego pierniczka. Mam nadzieję, że dzisiejsza dekoracja Wam się podoba. W sumie, jak mogłaby się nie podobać. Czekam na Wasze komentarze, łapki do góry i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!